Główna sala 1800 miejsc, niezwykle nowocześnie zaprojektowana przez Stefana Golubowicza, jego zespół przy współudziale firmy Artek z Nowego Jorku. Sala, która będzie charakteryzować się zmienną akustyką. Tam są ściany, w których są takie betonowe drzwi, kilkadziesiąt takich wrót, które będą się otwierać lub zamykać. Pogłos będzie mógł być większy lub mniejszy, również sufit będzie się składał z paneli automatycznie regulowany, opuszczany bądź podnoszony, więc geometria wnętrza będzie można dowolnie zaprogramować.
Nie jest łatwo zdobyć, zakontraktować filharmoników berlińskich. Skoro oni już na swoich stronach umieścili datę koncertu, to oznacza, że będzie dobrze i że wierzą, że sala także w sensie akustycznym będzie oferowała wyjątkową, wyjątkową jakość oraz przeżycie.
Oprócz tej dużej sali mamy trzy mniejsze, dwie całkowicie pod ziemią, pod płytą placu i jedną na drugim piętrze, więc w sumie będzie tutaj około 2600-700 miejsc w tym obiekcie.
Parking na ponad 700 samochodów. Parking jest już w sensie budowlanym praktycznie, praktycznie gotowy.
Chcemy, żeby ten obiekt był dla wszystkich melomanów, szczególnie dwie podziemne sale chcemy jakby zaanektować dla muzyki, no, którą się pasjonuje młodzież w tej chwili, do, jak powiedział, bardzo różnych gatunków. Jedynym wyznacznikiem tego, co będzie tutaj wykonywane, chcielibyśmy, by była wysoka jakość artystyczna. Ale jak mówię, będą tu bardzo różne gatunki muzyki.